Korzystać z tego obiektu.
W Mikołajkach oficjalnie oddano do użytku wyremontowaną siedzibę Mazurskiego Klubu Żeglarskiego wraz z ekologiczną przystanią żeglarską.
Niech on służy jak najlepiej.
Budynek na co dzień będzie służył edukacji młodych żeglarzy, a w sytuacjach nagłego załamania pogody lub białego szkwału będzie schronieniem dla potrzebujących pomocy. Ekologiczna przystań posiada przyłącze do prądu i wody oraz system odbioru ścieków prosto z żaglówek.
Przekazujemy naszemu stowarzyszeniu, Mazurskiemu Klubowi Żeglarskiemu budynek. Chcemy, żeby z niego jak najlepiej korzystał. Jest jeszcze czas na wyposażenie do sezonu tego budynku. No i pełną parą, mam nadzieję, MKŻ ruszy już na wiosnę.
W rozbudowanym budynku MKŻ powstały pomieszczenia socjalne, sanitariaty i prysznice dla obsługi portu, pomieszczenia socjalno-administracyjne, sala edukacyjno-wykładowa, pomieszczenia socjalne dla rozbitków podjętych przez służby ratownicze podczas akcji ratunkowych. Przed budynkiem wybudowano dwie wiaty, punkt sanitarny mycia naczyń i nowe ciągi pieszojezdne. W bliskim sąsiedztwie klubu nad Jeziorem Mikołajskim powstały dwa nowe, oświetlone pomosty z przyłączami do prądu i wody oraz systemem odbioru ścieków prosto z żaglówek.
Obiekt, który tutaj był obiektem już zdewastowanym, zniszczonym. No chyba nie przystało naszemu miastu, żeby było właścicielem takiego obiektu. Dlatego pomysł powstał, żeby ten obiekt odrestaurować, wyposażyć go w odpowiednie instalacje dotyczące ochrony środowiska. Mam tutaj na myśli żeglarzy, którzy będą z tego portu mogli korzystać, będą mogli tutaj zostawić śmieci, będą mogli tutaj wypompować nieczystości płynne ze swoich jachtów, żeby nie trafiały do jeziora, tylko do naszej oczyszczalni ścieków. Żeby to było takie miejsce postoju, wypoczynku dla tych, którzy odwiedzają nasze miasto.
Całkowity koszt inwestycji to ponad 1 700 000 złotych. Dofinansowanie ze środków europejskich wyniosło prawie 800 tysięcy.
No, <laughs> nowy klub ładny bardzo. Dużo w porównaniu do starego to jest w ogóle kosmos, druga galaktyka jakaś inna. <laughs>
Najważniejsze dla nas to jest oczywiście zaplecze sanitarne, duże łazienki, w których młodzież się może przebrać, no i oczywiście sala konferencyjna, gdzie będziemy prowadzić część dydaktyczną zajęć, czyli teoria, strategia i taktyka żeglarska, regatowa, to jest bardzo ważne w naszej dyscyplinie.
No, fajny jest. Lepszy od tamtego.
A co jest innego?
Większy jest. I w ogóle ładnie wygląda.
Cały nasz trening polega na tym, że korzystamy właśnie z wody i tutaj ukłon w stronę tych pomostów, że są bardzo dobrze wykonane, nowe deski, nowy pomost, wygodniejsze wszystko, ładniejsze, także na pewno będziemy z tego korzystać.
Mikołajska Ekomarina jest pierwszą z 10 przystani, które do 2013 roku mają powstać na Warmii i Mazurach. Jeszcze przed sezonem port ma zostać wyposażony w wieżę ostrzegawczą, tablicę informacyjną i multimedialny kiosk informacyjny. Zakupione zostanie także wyposażenie budynku i pomostów.